Coś to jest make-up, nikt mnie nie bije. No, to też jest make-up jak coś, to nie jest filtr, bo zawsze mi się pytacie, czy to są filtry. To, co widzicie na mojej buźce, ale nie, to nie są filtry, to ja takie coś tworzę. Ale nie chcę rozmawiać o makijażu, dzisiaj będziemy rozmawiać o czymś innym. A mianowicie, pewnie już widzieliście, dostaję o to strasznie dużo pytań, czy nagram Hot 16 Challenge, bo dzisiaj dostałam nominację i słuchajcie, wiecie, co jest śmieszne? Że ja wczoraj siedziałam sobie i myślałam, dobrze, że ja nie jestem jakąś taką super sławną osobą, że wiecie, że nikt mnie nie nominuje, bo ja nie umiem śpiewać, ani rapować tym bardziej. I wstaję, a tutaj nominacja dla mnie. Jeszcze w ogóle jestem jedyną osobą, którą Marcysia <laughs> nominowała. Dziękuję Ci strasznie, Marcysia. Tutaj macie link do jej Hot 16 Challenge, bo jest naprawdę super, jeden z fajniejszych, jakie widziałam. I postaram się nagrać to Hot 16 Challenge, mimo że mam... Czy wy to słyszeliście? Coś przed chwilą spadło, tak jakby się zbiło. Wytyfy, a ja tutaj nie mam nic takiego szklanego. Ej, to było strasznie creepy. Dobra, trochę się przez chwilę rozproszyłam, ale to było trochę creepy. No nieważne. Wracając do tematu, mimo że mam trochę utrudnień, ponieważ jak wiecie, jestem w mieście rodzinnym, tutaj zbytnio nie mam z kim tego nagrać, nie mam jak, ale będę kombinować. Kolejne utrudnienie jest takie, że niestety Bozia nie utalentowała mnie muzycznie. W żaden sposób nie umiem pisać piosenek, nie umiem śpiewać, ale się postaram, ponieważ cel jest szczytny. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi dokładnie w Hot 16 Challenge, ale zbieramy na szpitale, na lekarzy, żeby pomóc w walce z koronawirusem, więc mogę się poświęcić, jeżeli taki jest cel i mimo że się pewnie skompromituję, to przynajmniej, wiecie, w dobrej wierze. Jezu, sorry, bo mam to jeszcze rozmazane od tych cieni, ale tak się cieszę, że Wam się podoba ten makijaż i że doceniacie moją pracę. Dziękuję, strasznie mnie to motywuje. I co, ja serio teraz siedzę tylko i przeglądam jakieś inspiracje na Pinterestie i na Instagramie, jaki zrobić następny makijaż. I dziękuję, że to lubicie i w ogóle, że Wam się podoba, bo ja strasznie się bałam krytyki, jak zaczęłam się bawić z makijażem, bo jednak ludzie strasznie krytykują takie rzeczy.
No i nic, no i dziękuję wam, kocham was. I w ogóle ja serio tyle w to pracy wkładam. Sorry, bo już myśleliście pewnie, że skończyłam od tej... Znowu ja. Tyle w to wkradam... Jeszcze raz, tyle w to wkładam pracy, o. Bo naprawdę ja, jeżeli się maluję, to to musi być idealnie. Ja na przykład taki fun fact, ja nigdy nie wychodzę w takim byle jakim makijażu, tylko ja wolę wyjść bez makijażu albo w takim full zrobionym idealnie makijażu, wiecie, o co chodzi. To taka moja mini obsesja, więc ja nad takimi makijażami siedzę serio po kilka godzin, żeby wszystko było dopieszczone. No. Ale mega się cieszę i strasznie dużą przyjemność mi sprawia, jak widzę, jak odtwarzacie moje makijaże. Na przykład bardzo dużo osób odtworzyło ten makijaż z chmurkami i jesteście też mega utalentowani. Wszystkie te prace staram się lajkować i oglądać i tyle. Cieszę się, że mam też takich utalentowanych obserwatorów.